<clears throat> Witam, kochani. Witam, pozdrawiam Jezusa Chrystusa. Kochani, każdy chrześcijanin ma jakąś historię, nie tylko chrześcijanin, my wszyscy mamy jakąś historię swojego życia. <clears throat> Gdzie my byliśmy, co my przeszliśmy, prawda? I wszyscy mają. I to jest dobrze, ale gdy się stajemy faktycznie chrześcijanami, gdy my wciąż żyjemy naszą przeszłością, tym, co ktoś nam zrobił, tym, co się stało, nawet tym, co myśmy zrobili. Ale zwłaszcza tu chodzi o rzeczy, które my wciąż trzymamy w sercu przeciwko komuś. Nie masz pojęcia, przez co ja przeszedłem, albo przez co ja przeszłam. <clears throat> I właśnie, kochani, to nie jest chrześcijaństwo, ponieważ my mamy żyć tym, przez co przeszedł On. My jesteśmy, tak jak napisał Paweł, z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję, ale już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. A to, że teraz żyję w ciele, żyję w wierze Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał za mnie samego siebie. I On mnie umiłował, i On ciebie kocha. Jesteś kochany, kochana. Umiłował mnie i nie żyjemy tym, co ktoś nam zrobił, a nawet tym, co my zrobiliśmy. <clears throat> My już nie jesteśmy tym, kim by byliśmy, gdy bierzemy swój krzyż. O ile bierzemy ten krzyż, ponieważ, kochani, jeśli nie bierzemy tego krzyża, to właśnie będziemy wciąż narzekać. Wciąż znajdziemy, co ktoś powiedział, co ktoś napisał, tatara, tatarararara. My nie możemy od ludzi, my nie możemy od nikogo nic wymagać. Paweł właśnie pisał, to list do Efezjan, końcówka listu do Efezjan. <clears throat> Znoście siebie wzajemnie, ponieważ jesteście połączeni ścięgnami i nie kłóćcie się między sobą, nie rozwalajcie ciała Chrystusa, więc nawet w Kościele, gdy zaczyna się jakiś spór, nie chodzi tu o Kościół, że ktoś należy do jakiegoś kościoła, ale dwóch chrześcijan rozmawia ze sobą, prawda, i jeden nagle ma inne zdanie, drugi inne zdanie. Tak mówiłem wam to w innym filmie, zostawcie to. Zostawcie to, bo to tylko przeszkadza nam. O, przepraszam. Bo to tylko przeszkadza nam w rozwoju. I to jest to, co szatan robi, żeby właśnie ciało Chrystusa kruszyć, a nie spajać. Ojcze, oni poznają, że jesteśmy jednością wtedy, jak się będą zachowywali, gdy zobaczą, inni ludzie zobaczą w nich nas, oni będą chcieli nas. A jeśli będziemy cały czas płakać i narzekać i mówić, gdzie my byliśmy, zamiast tego, gdzie On był, przy czym On nie zasłużył sobie na to. On, czyli Jezus. On dostał coś, za co nie zasłużył. A my wciąż zwracamy uwagę na siebie. Jak to my jesteśmy umęczeni, ktoś coś znowu odpowiedział, napisał, <clears throat> jak ktoś mógł. Weź swój krzyż i idź. A po jakimś czasie zobaczycie w ogóle, jakby będziecie brali to jako krzyż. Jako krzyż. Po jakimś czasie zauważycie, ja to zauważyłem, że to nawet nie jest krzyżem. To takie pomawiania, tego typu rzeczy, to nawet nie jest krzyżem, potem się okaże. To są pierdoły. To czym więcej będziemy brać takie rzeczy i sami nie możemy. Pamiętajcie, my sami tego nawet nie możemy wziąć. Musimy często iść do Boga. Boże, ktoś coś mi zrobił, ja mam ochotę tej osobie nawet dać w zęby, ale proszę Cię, mój Panie, abym kochał tę osobę przez Ciebie. Proszę Cię i to z serca. I tak długo, aż to przyjdzie. Panie, jestem nowym stworzeniem w Tobie i kocham teraz wszystkich, ponieważ Ty kochasz wszystkich. I nie jestem tym, kim byłem. Jestem innym człowiekiem. Więc musimy się wyzwolić z tych starych przysłów, jak się wyspałeś, tak jak posłałeś, tak się wyśpisz, ponieważ, kochani, Jezus nam zrobił nowe posłanie. <clears throat> I my tak śpimy jak On. Skoro staliśmy się nowym człowiekiem w Nim, to wszystko, co stare, czytamy, przeminęło. I my nie możemy żyć tymi baśniami i waśniami, jakimi my żyliśmy poprzednio. Ponieważ to się potem akumulują nowe baśnie i waśnie i my tylko oprócz tego, że czytamy Pismo Święte, nic się w sumie w naszym życiu nie zmieniło. Nazywamy siebie samych chrześcijanami, ale naprawdę nie bierzemy swojego krzyża. Tak jak wam mówiłem wiele razy. Za bardzo się angażujemy w rozmowy z ludźmi z innych religii, <clears throat> z innych wyznań, My robimy pracę syzyfową i potem narzekamy. A próbowałem, a to i tamto, ale ludzie, to jest walka duchowa, to nie jest ciała. Jeśli wy zaczynamy narzekać, to znaczy, że cieleśnie podchodzimy do tego. <clears throat> Dlatego proszę was jeszcze raz, zostawcie te tematy. Zostawcie te tematy, kochani. Czym bliżej, czym dalej, czym więcej to robimy, tym bardziej to nas oddala od Boga. Zobaczcie, że my między sobą rozliczamy siebie według naszej, waszej winy. Dlatego Bóg powiedział, że moje drogi nie są moimi drogami. Moje myśli nie są waszymi myślami. Dlatego Bóg potrafi wybaczyć, Bóg nie tylko wybaczyć, ale Bóg zapomnieć. Bóg ma możliwość zapomnięcia naszych grzechów. I to czytać, to kochani, jest na to wiele wersetów w Starym Testamencie. To są obietnice Starego Testamentu, dlatego wiele razy, gdy chrześcijanin chce jakieś codziennie albo za każdym razem coś nabroi, <clears throat> chce wyspowiadać się do Boga z tego, co zrobił, Bóg tego nie pamięta. To nie są moje słowa, to jest w Starym Testamencie. To jest w Nowym Testamencie. Więc jeśli my myślimy, że my musimy się wyspowiadać przed Bogiem cały czas, jak upadamy, Pani Jezus umarł za nasze wszystkie grzechy, za te, za które my popełnimy w przeszłości też. Ponieważ my nie potrafimy żyć perfekt. My każdego dnia, jeśli faktycznie chodzimy w tej światłości, jeśli się napełniamy jednym źródłem, będziemy coraz lepsi, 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 ale do perfekcji my w tej skórze nie dojdziemy. My chcemy dojść, dlatego szatan nas oskarża. Ale pamiętajcie, Jezus umarł jeden raz za nasze grzechy i On nie będzie drugi raz na krzyż wchodził i umierał. On umarł już za wszystkie grzechy. Za cały grzech świata. Więc zauważcie, my siebie rozliczamy, kto co nam jest winien, a Bóg nie był nam nic winien, to myśmy narozrabiali, a jednak Bóg dał swojego Syna. Tak nas kochał. I spróbujmy tym żyć. <clears throat> Spróbujmy to zrozumieć właśnie i żyć tym, że to Bóg dał, tą Bożą miłością żyć. A nie rozliczać się między sobą tym, co myśmy robili i tym, co ktoś nam zrobił. Dobra, to chyba było na tyle. Pozdrawiam raz jeszcze wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa i do usłyszenia.